Siemaneczko, siemaneczko. Witajcie na kanale.
Tam gdzie my, tam i psy. Idziemy właśnie do polecajki, którą nam dała jedna osoba z Rowów. A w sumie powiemy Amelka. Amelka, pozdrawiamy. Idziemy właśnie zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Także trzymamy za słowo, że jest super.
Wietrznie się zrobiło i ta pogoda trochę tak się zepsuła, ale poza tym nie przeszkadza, bo nie pada deszcz. Jest spoko. Od parkingu idziemy tam, tak na prywatnej posesji jest parking. 10 zł.
Tak.
I targamy do góry. Do góry, z góry, do góry i z góry.
Na dół, więc to jest taka szlajfek na ulicy Zamkowej. Co ważne jest, słuchajcie, uważajcie na nawigację. Na jakiej jedziecie i czy rzeczywiście Was dobrze poprowadzi, ponieważ my jechaliśmy na Janosiku. Poprowadził nas od strony leśnej, gdzie nie wolno wjeżdżać, więc musieliśmy się cofnąć. Gdybyśmy od razu pojechali na mapie Google, dojechalibyśmy szybciej, bo tak to trochę sobie tam musieliśmy jeszcze objechać miasto, więc
No Janosik trochę zawiódł.
tak, trochę zawiódł.
Zawiódł.
Więc uważajcie, na jakiej mapie jedziecie.
No dotarliśmy do miejsca ciekawego, powiem wam.
Ogólnie widzicie, u góry jest tabliczka teren budowy, wstęp surowo wzbroniony, ale o tym piszą, że tutaj już dawno, od 20 ponad lat nie było żadnej budowy ani jednego budowniczego. Także wbijamy się jak i wszyscy.
Jest to zamek.
Jaki kraj, taki Hogwart.
O, o kurczę.
Okej, jest trochę śmieci, nawet dużo, ale nikt nie powiedział, jesteśmy urbexem.
No dość ciekawie.
Tak, 12 wież, jak 12 miesięcy, 365 okien i ile dni.
Czekaj, może ja się obrócę i
Chociaż też 12 piszą, że chodziło o apostołów. Więc tutaj jest kwestia, że czytałam 12 miesięcy w roku lub apostołowie. I było jeszcze jedno. Ilość pokoi.
okien.
Okien 365, natomiast ilość pokoi ważyła się z tygodniami. Dostaniecie zresztą do tego info. Idziemy dalej.
No. Urbexowo, kurczę. W którym roku tam dokładnie to zaczęli budować?
1980 chyba drugi. Zobacz, jakie piękne te doły były, podstawa.
Tak.
Jaki był fajny pomysł, niedokończony. Ogólnie jest to projekt gdańskiego artysty, który w tamtych wcześniejszych czasach właśnie wymyślił, zaprojektował. No, ale o historii opowiemy Wam w międzyczasie, jak będziemy chodzić oglądać, żeby niczego nie pomylić, żebyście wiedzieli i poznali historię tego fajnego miejsca. Powiemy Wam, że jedynie co, to baliśmy się, bo słyszeliśmy, że tu nie zawsze jest kolorowo, jeśli chodzi o ludzi, że można natrafić na nieciekawych, natomiast mamy taką godzinę, taką porę i tylu zwiedzających mimo wszystko, iż nie jest to prawdziwy taki pałac jakichś Habsburgów czy Donnersmarcków, to naprawdę jest dużo zainteresowanych.
I try to forget.
Właścicielem budowli jest gdański rzeźbiarz Piotr Kazimierczak i producent mebli, który w latach 80. bardzo dobrze prosperował na terenie Polski, jak i Niemiec. W tym czasie właściciel otrzymał też pozwolenie na budowlę domu mieszkalnego z pracownią rzeźbiarską. Projekt jednak sporo się rozszerzył i ostatecznie zamek w Łapalicach, w którym się znajdujemy, mierzy około 5000 metrów kwadratowych, na co składają się kilka pięter. 52 pomieszczenia, 365 okien, olbrzymia sala balowa, basen i 12 wieżyczek. Z pieniędzy uzyskanych z produkcji i sprzedaży ekskluzywnych mebli finansowana była tak wielka inwestycja. Jak się też można było spodziewać, budowla została wstrzymana. Jednakże odbyło się to dopiero po 7 latach, gdy zamek zdążył osiągnąć pokaźne rozmiary. Przez kolejne lata inwestor zmagał się z poważnymi problemami finansowymi. Co za tym idzie, brakowało mu czasu i przede wszystkim pieniędzy na uporządkowanie dokumentacji budynku oraz dalsze finansowanie inwestycji. Mimo wydania decyzji o rozbiórce budynku przez Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, budynek wciąż jest w zawieszeniu. Obiekt po prawie 30 latach żyje własnym życiem.
Devil in me, faded to black. It feels so good to be bad.
Kurczę, powiem, że bardzo dużo szkła tu jest, nie? Bardzo dużo szkła i raczej nie wejdziemy z miśkami w każde jedno pomieszczenie, bo kurczę, obawiamy się, że potną łapy. No, tu już woda kapie, kurczę, już przegnity dach.
Aha, no jak widać.
No. Ciekawy, nie? Kurczę, ciekawe te grafity, nie?
No.
<laughs>
I na prawo.
Dobrze. Tu na prawo idziemy? Okej.
No.
No.
Wyjdź ty tam, bo tam jest koniec graffiti. Tutaj ten przód.
Tak, tak, tak. Tylko że chcę pokazać, tu jakaś data jest, widzisz?
9-7.
97 rok.
No.
A, te schody, mhm. No ciekawe.
Fajnie tam takie po staremu. Idziemy?
Tu raczej było coś zamiatane, wiesz? Albo wiatr to sam pozamiatał.
Patrz ten dół tam.
Kurczę, no kapitalnie. No. Fajnie to wygląda. Kurczę, ale ktoś miał wizję, nie?
Tak. Wizja bajerancka.
No.
Tu chyba miał być kominek, bo zobacz, jakie masz te wyrwy. Czy to nie było komin?
Tak. No. Masz rację. Żeby tam... <laughs>
Wow. Jakie grafiki.
Było, kurczę, fajne, no. Ekstra. Kurde, tego szkła tu jest dużo. No. Grafidziarze.
Przejście. Znowu się zrobiła. A bo tam jeszcze można. Idziemy po tych bokach.
Zaczął lać teraz.
No mówiłam właśnie, że
No. Kurczę, bardzo dużo szkła tu jest, wiesz?
Cześć, proszę.
Bailando. Ze tam nie schodzimy, kochany. Gdzie chcesz iść?
Teraz tutaj tak to wygląda. Kolejna wieża i kolejna. Powiem wam, dzisiaj to tak leje, że masakra. Tak jest mnóstwo tak naprawdę przejść. Ale tu jest niesamowite wow. Wygląda to jak ołtarz, tak naprawdę, częściowo jak kościół. No, coś w tym stylu, zobaczcie. A tak, takie duże, jakby balowe okna, więc trochę mi się to tak nie... O. Więc z jednej strony to jest podobne do kaplicy, bardzo mocno. Jedynie nie pasują mi tutaj te boczne okna, aczkolwiek może miały być ogromne witraże, nie wiadomo. Ale jak najbardziej pasuje właśnie coś w tym stylu. Super. Ekstra. I jeszcze tu kawałek przejdziemy, żeby zobaczyć. I tu kolejne przejścia są do wież. Dół, góra, to się powtarza. My tam nie będziemy chodzić też, bo nie wiemy, jaka jest ta konstrukcja dla własnego bezpieczeństwa. Po prostu chodzimy po tym, co jest pewne. A tam panek z miśkami. Nie miśki? Dużo szkła, musimy uważać, dzieciaczki.
Devil in me. Feel the darkness we weave as we practice to deceive. Oh, you devil, devil in me. Oh, devil in me. Devil. Oh, Devil, devil in me. You made me see the devil in me. I try to forget.
Dzięki raz jeszcze, Amelka, za polecajkę. Jest super, polecamy. Miałaś rację, także przybywaj. Jedynie co, nie polecamy tego miejsca dla małych dzieci i psów. Nie nadaje się kompletnie, jest pełno szkła, jest niebezpieczne.
Nie.
Pamiętajcie, wchodzicie na własne ryzyko. Nie ma tu zabezpieczenia, to nie jest typowy obiekt zabytkowy. Także uważajcie na siebie i miejcie oczy szeroko otwarte, buty wygodne, jeżeli już się po prostu zdecydujecie, ale mówię tylko na własną odpowiedzialność. Więc fajne miejsce, żeby ewentualnie po dole pochodzić, ale górę nie, myśmy tam nie poszli, bo baliśmy się za bardzo, jest niebezpiecznie.
Nie, nie, nie. A wchodzą ludzie tam, właśnie wchodzą.
Wchodzą, ale jest niebezpiecznie, więc tego nie polecamy, ale polecamy, żeby miejsce sobie zobaczyć, bo jest fajne.
No. No. Także spoko.
Lecimy dalej.
Uważajcie tu, na pewno jak wpadniecie tu, to uważajcie na siebie. I najlepiej jak są ludzie wokół was, tak żeby większą grupą.
Większą grupą, nie?
Bo tu naprawdę jest, o kurczę, brudno, patrzcie to. Bardzo dużo śmieci, kurde.
Yeah, I just got a new cold steel.
Okay.
Got a little brand new feel. Not so fast, switchblade, cut your car with. I'm on top, self-made, I'm the real deal, yeah. Switchblade, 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 switchblade.
No i odwiedziliśmy polski Hogwart w Łapalicach na Pomorzu, około 40 km od Trójmiasta. Nasz pierwszy urbex z miśkami. Gorąco polecamy miejscówkę. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania oraz komentarzy. Dziękujemy wszystkim naszym subskrybentom obecnym i tym przyszłym. Gorąco zapraszamy na nasz kanał. Tam gdzie my, tam i psy.
Tam gdzie my, tam i psy.
Buziaki dla Was wszystkich.
Jesteście wielcy.
Fantastyczni. Zapraszamy na kolejne odcinki.
Super. Dzięki bardzo, pozdro.